Słuchajcie, witam Was serdecznie. Cieszę się, że możemy je zorganizować w takiej wyjątkowej szkole jak u Was. Projekt zorganizowany w tym roku nieprzypadkowo, dlatego że dotyczy ustanowienia granicy wschodniej drugiej Rzeczpospolitej właśnie sto lat temu, w związku z traktatem ryskim, który w tym roku właśnie został zawarty. Cofnijcie się w czasie, listopad tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ukraińcy starają się zdobyć, znaczy jakby przejąć Lwów, pomimo tego, że w większości był z, zamieszkały przez Polaków, uznając za swoje miasto. No oni też mieli prawo oczywiście do niepodległości, natomiast Polacy nie chcieli tak łatwo tego, tego miasta oddać, historycznie związanego z Polską jak najbardziej. I teraz ostatni, ostatni element tej całej układanki. Można by było jeszcze oczywiście mówić o Pomorzu, Mazurach i tak dalej, nie mamy jakby na to czasu, ale to, co jest nam najbardziej na Mazowszu bliskie, to znaczy wojna polsko-bolszewicka, Bitwa Warszawska i właśnie mm, operacja niemeńska, która była we wrześniu później dwudziestego roku i ona jakby ostatecznie tą wojnę zakończyła. I jej efektem właśnie były rokowania pokojowe, które były, które były zawarte w, w Rydze. W Rydze na Łotwie, oczywiście wiecie na pewno, że każdy, każdy pokój powinien być zawarty na terenie neutralnym i tak właśnie tutaj było. Najpierw zaczęły się pertraktacje już od października, nawet już od sierpnia, jeszcze przed Bitwą Warszawską Rosjanie już tutaj próbowali, że tak powiem, te, te niekorzystne dla nas warunki rozejmu zawrzeć. My się na to nie zgodziliśmy i później te rokowania były prowadzone w Mińsku, ostatecznie w Rydze, żeby właśnie był ten teren neutralny. No i dlaczego ten traktat był taki, taki ważny? Traktat był ważny dlatego, że on zamykał jakby cały ten proces tworzenia granic Polski. Oczywiście bardzo ważny był traktat wersalski, który też decydował o innych naszych granicach, ale jeżeli chodzi o granicę wschodnią, To właśnie dzięki, dzięki zakończonej bo, zwycięsko wojnie polsko-bolszewickiej. Jeżeli pojedziecie na przykład do Jastarni albo na Śląsk, czyli Hel i, i, i Śląsk, to zobaczycie, że tam są groby właśnie funkcjonariuszy K O P-u z kampanii wrześniowej trzydziestego dziewiątego roku, bo jako jednych z najlepszych żołnierzy przesunięto ich już w kwietniu trzydziestego dziewiątego roku w większości na inne granice, czyli północną, zachodnią, południową, i tam bronili naszych granic, zostawiając niestety no, znacznie mniejsze liczbowo posterunki i placówki Straży Granicznej, znaczy Korpusu Ochrony Pogranicza na granicy wschodniej, co niestety zemściło się siedemnastego września trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Związek, Związek Radziecki nas zaatakował. I teraz słuchajcie, warto, warto pamiętać, teraz przechodząc już jakby do losu dalszego, mamy rok trzydziesty dziewiąty, jak wiecie, pierwszego września Niemcy nas atakują, siedemnastego września atakują nas Rosjanie, nie wypowiadając wojny, bo to też ważne, Niemcy wojnę nam wypowiedzieli, złamali, złamali pakt o nieagresji, natomiast Rosjanie weszli jako ci, którzy no po części zrobili to samo z Krymem teraz i, i wschodnią Ukrainą, że wchodzą, żeby jakby zadbać o mieszkańców e, tych terenów jako tych, którzy są represjonowani czy narażeni na jakieś niebezpieczeństwo. W trzydziestym dziewiątym roku mówiono, że ochraniają po prostu ludność białoruską i ukraińską, myślę, nie pytając się w ogóle tej ludności, czy chce być ochraniana, no ale, ale tak się stało. E, I, i co ważne, wyobraźcie sobie tak, mamy tych mieszkańców, którzy zostali w Związku Radzieckim i byli represjonowani od trzydziestego dziewiątego roku. Teraz Rosja parę lat temu sobie znowu wróciła, to znaczy tam wtedy wywieziono Tatarów krymskich, bo oni nie pasowali, też nie, nie, nie chcieli, że tak powiem, w tą retorykę sowiecką się włączyć i zostali po prostu przeniesieni. Tu zrobili Sowieci to samo. Jeżeli mamy pas przygraniczny, no to po prostu wywozimy wszystkich, którzy są, e, którzy, którzy potencjalnie są naszymi wrogami, nie będą chcieli współpracować i, i, e, i tak jakby tworzyć z nami Związku Radzieckiego na tym terenie, a to jest naszym celem. Ten teren Stalin zajął po to, dlatego że w trzydziestym dziewiątym roku już chciał, żeby to był teren jego. No niestety sojusznicy Wielka Brytania i Stany Zjednoczone w rozmowach pokojowych przychyliły głowę i stwierdziły, że tak, ten teren powinien być, ten teren powinien należeć do Związku Radzieckiego, o tym za chwileczkę.